Wprowadzenie. W dzisiejszym, szybko rozwijającym się świecie smartfony stały się nie tylko narzędziem komunikacyjnym, ale także naszym centrum rozrywki, pracy, a często i osobistym asystentem. Wybór odpowiedniego telefonu w morzu dostępnych modeli może być wyzwaniem, szczególnie dla osób, które nie są ekspertami w dziedzinie technologii. Jak znaleźć balans między ceną, wydajnością, a dodatkowymi funkcjami, które wyróżniają jeden telefon od drugiego? W tym artykule przyjrzymy się pięciu popularnym modelom telefonów, które oferują różnorodne cechy i funkcje pasujące do różnych grup użytkowników. Niezależnie od tego, czy jesteś graczem, miłośnikiem fotografii, czy po prostu szukasz solidnego urządzenia do codziennego użytku, znajdziesz coś dla siebie. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrybować naszego kanału oraz podzielić się tym artykułem z przyjaciółmi, jeśli chcesz poznać najlepsze wybory na rynku. Poco X7 Pro 5G – potężny wybór dla entuzjastów technologii. Poco X7 Pro 5G to smartphone, który łączy moc, wydajność i nowoczesny design w atrakcyjnej cenie. Z ekranem AMOLED o przekątnej 6,67 cala i rozdzielczości 2712 przez 2120 pikseli, ten model zapewnia znakomitą jakość obrazu z odświeżaniem 120 razy na sekundę, co sprawia, że przewijanie treści i granie w gry staje się płynniejsze niż kiedykolwiek. Ekran świetnie sprawdza się nie tylko podczas oglądania filmów w jakości Full HD, ale także podczas codziennego korzystania z aplikacji czy surfowania po internecie. Co więcej, zastosowanie procesora MediaTek Dimensity 8400 Ultra w połączeniu z 12 GB RAM sprawia, że telefon radzi sobie z najbardziej wymagającymi zadaniami, a płynność działania jest gwarantowana. To idealna opcja dla graczy, którzy szukają urządzenia, które sprosta ich oczekiwaniom bez zacięć i opóźnień. Oczywiście nie można zapomnieć o aparacie 50 megapikseli, główny obiektyw z dodatkowymi 8 megapikseli i 20 megapikseli kamerą frontową sprawiają, że każda chwila jest uchwycona w perfekcyjnej jakości, zarówno w dzień, jak i w nocy. Technologia piąta generacja to kolejna ogromna zaleta, zapewniająca super szybkie połączenia internetowe, co jest niezwykle przydatne do streamingu wideo czy pobierania dużych plików. Jeśli zależy Ci na wydajności i jakości obrazu, Poco X7 Pro 5G to telefon, który na pewno spełni Twoje oczekiwania. Redmi Note 14 perfekcyjny wybór dla wymagających użytkowników.
Redmi Note 14 to telefon, który łączy elegancki wygląd z solidnymi parametrami technicznymi, z ekranem AMOLED 6,67 cala i rozdzielczością 2400 przez 1080 pikseli. Urządzenie oferuje obraz o wysokiej jakości, który świetnie sprawdzi się podczas codziennego użytkowania. Chociaż nie ma takiej mocy obliczeniowej jak Poco X7 Pro, to nadal oferuje wystarczającą wydajność dzięki procesorowi MediaTek Helio G99 Ultra i 8 GB RAM. Ten zestaw umożliwia sprawną obsługę wielu aplikacji jednocześnie, co docenią użytkownicy, którzy korzystają z telefonu do pracy i rozrywki. Aparat o rozdzielczości 108 megapikseli pozwala uchwycić każdy szczegół w wysokiej jakości, a wsparcie dla HDR i autofokusa sprawia, że zdjęcia w trudnych warunkach oświetleniowych wyglądają naturalnie. Co ciekawe, ten model nie obsługuje piątej generacji, ale jego bateria o pojemności 5500 mAh wystarcza na długie godziny intensywnego użytkowania. Dzięki NFC Redmi Note 14 to również świetny wybór dla osób, które często korzystają z płatności mobilnych. Jeżeli zależy Ci na dobrym stosunku jakości do ceny, ten telefon jest świetnym rozwiązaniem. Redmi Note 14 Pro Plus smukły, ale pełen mocy. Redmi Note 14 Pro Plus to telefon, który wyróżnia się nie tylko świetnym designem, ale również ogromną mocą obliczeniową. Z ekranem AMOLED 6,67 cala i rozdzielczością 2712 przez 2120 pikseli oferuje niesamowitą jakość obrazu, idealną do oglądania filmów w jakości 4K i grania w gry. Wewnątrz urządzenia znajdziemy procesor Qualcomm Snapdragon 7 z Gen 3, który w połączeniu z 12 GB RAM zapewnia płynne działanie wszelkich aplikacji, nawet tych najbardziej wymagających. To jednak aparat robi największe wrażenie. 200 megapikseli główny obiektyw to jeden z najlepszych dostępnych na rynku, który zapewnia ostre i szczegółowe zdjęcia w każdych warunkach. Dodatkowo szerokokątny obiektyw oraz czujnik 2 megapiksele pozwalają uchwycić jeszcze więcej szczegółów, a nagrywanie wideo w 4K stawia ten telefon w czołówce modeli dla osób zajmujących się tworzeniem treści wideo. Bateria o pojemności 5110 mAh pozwala na długie godziny użytkowania, a wsparcie dla piątej generacji i NFC umożliwia szybkie połączenia internetowe i płatności mobilne. Samsung Galaxy A55G – elegancja i wszechstronność w jednym. Samsung Galaxy A55G to urządzenie, które wyróżnia się jakością wykonania oraz niezawodnością.
Wyposażony w ekran Super AMOLED 6,6 cala o rozdzielczości 2340 przez 1080 pikseli zapewnia doskonałą jakość obrazu, która sprawdzi się w każdej sytuacji, od pracy po rozrywkę. Z procesorem Exynos 1480 oraz 8 GB RAM Galaxy A55G radzi sobie z większością aplikacji, a system aparatów 50 megapikseli główny, 12 megapikseli ultra szerokokątny oraz 5 megapikseli makro umożliwia robienie zdjęć o wysokiej jakości. Bateria 5000 mAh zapewnia wystarczającą energię na cały dzień intensywnego użytkowania, a dzięki szybkiemu ładowaniu telefon bardzo szybko odzyskuje pełną moc. Samsung Galaxy A55G to opcja, która łączy elegancję z funkcjonalnością, oferując świetne parametry w przystępnej cenie. To wybór, który zadowoli zarówno osoby szukające niezawodnego urządzenia do codziennych obowiązków, jak i tych, którzy cenią sobie rozrywkę na najwyższym poziomie. Nothing Phone 3a Pro. Nowoczesność w minimalistycznym wydaniu. Nothing Phone 3a Pro to model, który na pewno wyróżnia się na tle konkurencji dzięki swojemu minimalistycznemu designowi. Z charakterystyczną, przezroczystą tylną obudową, która stała się znakiem rozpoznawczym marki Nothing, telefon przyciąga wzrok. Z ekranem AMOLED 6,77 cala i rozdzielczością 2392 przez 1080 pikseli oferuje doskonałą jakość obrazu, a z 12 GB RAM i 256 GB pamięci wewnętrznej nie musisz się martwić o brak przestrzeni ani wydajności. Aparat 50 megapikseli oraz 8 megapikseli i kamerka 50 megapikseli sprawiają, że zdjęcia i filmy wyglądają świetnie, a możliwość nagrywania w 4K jest idealna dla tych, którzy chcą tworzyć profesjonalnie wyglądające treści. NFC i 5G stąd to kolejne funkcje, które zwiększają uniwersalność tego urządzenia. Nothing Phone 3a Pro to smartphone, który łączy nowoczesne technologie z eleganckim designem, idealny dla osób, które stawiają na wygląd i wydajność. Podsumowanie. Każdy z tych telefonów oferuje coś wyjątkowego. Poco X7 Pro 5G jest idealnym wyborem dla technologicznych entuzjastów, którzy cenią sobie potężną wydajność i wyjątkowy design. Redmi Note 14 zapewnia doskonałą równowagę między ceną a funkcjami, sprawdzając się w codziennym użytkowaniu.
Redmi Note 14 Pro Plus to opcja dla osób, które szukają najlepszej jakości aparatu, a Samsung Galaxy A55 5G łączy elegancję i wszechstronność. Z kolei Nothing Phone 3A Pro wyróżnia się minimalistycznym stylem i świetną wydajnością. Wybór zależy od tego, co dla Ciebie jest najważniejsze: wydajność, design, jakość zdjęć czy łączność piątej generacji. Każdy z tych telefonów spełni oczekiwania różnych użytkowników. Zatem, który z nich będzie najlepszy dla Ciebie? Zostaw łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i podziel się tym artykułem z przyjaciółmi.